Dzisiaj się odbywa wielka akcja ekologiczno-artystyczna, happening Rekord Guinnessa. Taka dziwna nazwa, ponieważ jest to próba bicia rekordu Guinnessa, a jednocześnie moje jako nauczycielskie wielkie wyzwanie, ponieważ ze wszystkimi uczniami układamy krąg mandale. Ma być to rodzaj takiego happeningu. Także ten happening właśnie się dzieje, wszyscy układamy, a ponieważ jest to pierwszy dzień wiosny, postanowiliśmy spędzić to w sposób wyjątkowy. I jeśli rzeczywiście będzie tak jak trzeba, to będziemy bili rekord Guinnessa, ale to już wszystko w swoim czasie.
Z czego ta mandala jest robiona?
Ta mandala robiona jest z rolek papierowych, czyli od miesiąca października wszyscy uczniowie przynosili z domu rolki papieru, żeby ich nie wyrzucać, gromadzić i to wszystko będzie potem sprzedane na makulaturę i pieniążki będą dla szkoły.
Ile tych rolek jest?
Teraz jest położonych 12 tysięcy, 1 kilometr. Tak obliczyliśmy, że na 1 kilometr potrzeba 12 tysięcy rolek.